Cześć wszystkim, to ja znowu Qewqe. Dzisiaj będziemy nagrywać już drugi odcinek z unboxingu paczuszki.
Three, two, one, drop it.
Tutaj sobie mamy paczuszkę. Nie wiem, taką już. Tu... Nie no, lecimy tak. No i mamy. Hmm. Large Scale Mini Handheld. Nie wiem, kupiłem sobie taką mini konsolkę na dwa pady. I pisze, że tutaj jest ponad czterysta gier. Takie na przykładowo. Nie wiem, pudełko. Tutaj jest. Ja mam akurat ten czerwony. Więc tutaj jest u góry. Więc otwieramy. Nie wiem, czekałem na tą paczkę chyba z pięć dni. Uuu. Nie ma? Nie ma. Dobra. Więc pierwszy kabel to mamy do telewizora, bo o to mi chodziło. Drugi to taki mamy tyci kabelek. Yy, tym, nie wiem, tutaj mamy do telewizora, to nie będę. Już się otworzyło. Tu mamy bateryjkę do tego. Tu instrukcję manualną. Tu kolejna, ale... User. User repres. Aha, czyli są takie dwie. I to jest tak do góry nogami, więc to tu. To tu. Wow. Ale jak przyciski. Nice. A to? Ten kabelek ma. Jakie są dźwięki? Wow. No ale fajny, fajny jest. To akurat jest na miejsce na baterię. W ogóle tak. To chyba się włącza. Nie. Ta, włącza się. Tu jest głośność. W ogóle to zaślepię. To jest pewnie do telewizora ten kabelek. No. I tu jest do... Od góry do drugiego pada, który wchodzi gładko. Pewnie do ładowania. No to włączamy.
Aha! Chiński i angielski. Ale to jest głośne. O. Yy, więc... Czyli który to był? To jest start, to jest select. Yy, chcemy English, więc to są te znaczki. Czyli... A, tutaj. Pokazała się taka strzałka. No to nie, nie, nie angielski, tylko chiński, angielski. Dobra, i mamy. Yy, nie wiem, dajmy Mario trzynaście. Frontline. Yy, select. Ja nie ogarniam w ogóle. O ja cię, my już jesteśmy przy dwustu set. Yy, dobra. Mm, który by tutaj... Nie wiem, dajmy Mario trzy. Start? Tak. Okej. trzy, dwa. Okej, a ten środkowy? Aha. Nie, dajmy Super Mario. X D. Aha. Ale jak tak wolno chodzi? W tą stronę nie? On w ogóle jest... On jest w drugą stronę odwrócony. O jacie. Jak się tym nie da poruszać.
Czekaj, jeszcze raz dajmy. Ale do tyłu się nie da. Tu się tak kryje. Mamy timer. Tak leci, a tak jak dam, to nic. Ale nie chce iść mi w drugą stronę. Na przykład e, tu. Dobra, nie, Mario czternaście. Tasu. Kete. A ja cię. Dobra. Mm. Pinball? Aha. To nawet na cztery gracze, ok. Aha. Okej. Okay. Ja nie ogarniam, jak w ogóle się to gra. Dobra, podłączę tam drugi pad. Yy. Bros. My dajemy no to. Okej. O ja cię. Ja, ja chińskiego nie znam, tylko inne. Ale mi się wydaje, że... Aha. Nie wiem, ciągle jest na chiński.
No chcę dać na dwie osoby. A, select. Okej. Ale ja na przykład chcę grać na dwie osoby. Two player game. Aha. Dobra. Wątpię, że to może nie działać. Nie wiem, zobaczmy w ogóle tak. Okej. Dobra, to mniej więcej... Niby fajne, ale... Nie wiem, coś może u mnie nie działać, czy coś. Bo ja nie wiem. Więc wtedy narka i do następnego odcinka.